Cześć, witajcie na kanale C T G T V.
Cześć, witajcie na kanale C T G T V.
Ja dzisiaj jestem Paweł.
A ja nie jestem Eustachy. W dzisiejszym filmie chcielibyśmy Wam zaprezentować gitarę od OldSkull Guitars.
Jest to wariacja na temat Jazzmastera, Jaguara, czyli jedna z gitar, której używaliśmy do filmu na temat największej gitarowej ściemy, ale zanim trochę więcej o niej, to intro. Instrument, który możecie dziś oglądać w tym przedziwnym filmie, jak już wspominałem na początku, jest wariacją na temat offseta, fenderowskiego offseta, czyli Jaguar Jazzmaster, tak jak widzicie w tym momencie. Wariacją, ponieważ w zasadzie chyba tylko z wyglądu przypomina tę gitarę. No może nie tylko, ale głównie z wyglądu.
Nie będę Was zanudzał jakimiś historiami o Jaguarach i Jazzmasterach, bo każdy może sobie znaleźć w internecie, więc od razu przechodzę do specyfikacji.
Jak wiadomo z filmu, o którym przed chwilą wspominałem, brzmienia gitary elektrycznej nie powinno się szukać w drewnie, ale to wcale nie oznacza, że drewno nie jest ważne.
Praktycznie cała gitara jest zrobiona z mahoniu. Mówię praktycznie, ponieważ mamy tutaj korpus z mahoniu, który jest komorowany i mamy na nim top z klonu. Gryf został wykonany w całości z mahoniu. Mamy hebanową podstrunnicę, e, klonowy binding wokół podstrunnicy, na główce nieblokowane klucze Gotoha, most Gotoha, standardowy hardtail e, i pod płytką, a właściwie na płytce kryją się przetworniki, w tym wypadku jest to S H cztery i S H dwa, trójpozycyjny przełącznik volume i ton i w przypadku tego podka tutaj mamy jeszcze push-push do rozłączania cewek. E, jeśli chodzi o speckę, no oczywiście jest to bolt-on, tak jak moglibyśmy się e, tego spodziewać.
Na początku filmu posłuchaliście playthrough, w którym mogliście usłyszeć tę gitarę w akcji, a teraz posłuchajcie sobie tych samych riffów w porównaniu do L T D X J sześć.
Jakość wykonania jest tutaj na właściwie poziomie, do którego przyzwyczaił nas Przemek z OldSkull Guitars. Widać, że jest to instrument wykonany ręcznie, ale jednocześnie też widać i czuć, że został on wykonany z dbałością o detale. To znaczy nie mamy żadnych wystających końcówek progów, czego można byłoby się spodziewać po instrumencie lutniczym. Wszystko jest bardzo ładnie ze sobą spasowane, dobrze wykończone, nic nigdzie się nie wbija, nie kuje i nie przeszkadza.
Jeśli chodzi o wygodę gry na tym instrumencie, no to zdecydowanie trzeba się do niej przyzwyczaić, bo korpus jest ogromny i wymusza on inną pozycję do gry niż na przykład na Superstracie. E, gitara jest zewsząd zaokrąglona i jest fajnie mm, obła. Nie ma tutaj takiego typowego ścięcia, bardzo mocnego jak na przykład w Ibanezach czy w Stratach, ale jest takie ładne tutaj podcięcie na rękę, także tutaj się wszystko ładnie układa. Korpus jest duży, więc ręka też jest troszkę wyżej. No i wiadomo, trzeba się do tego przyzwyczaić.
Jest tutaj dosyć gruby gryf, e, znaczy dosyć gruby jak na moje standardy. Pewnie wiecie, kojarzycie, że e, ja raczej lubię e, naprawdę cieniutkie i płaskie gryfy. Tutaj gryf jest zdrowy, to znaczy to, to nie jest kołek, nie ma tu kija baseballowego, ale jest on raczej gruby. Myślę, że ma ze dwadzieścia trzy milimetry na, e, może dwadzieścia dwa na pierwszym progu. E, Jest zaokrąglony, ale przy tym wszystkim wygodny. Radius mamy dosyć płaski, czternaście cali, więc jest to takie trochę połączenie nowoczesności z klasyką, bo ten gryf jest taki raczej klasyczny, no ale mamy bardziej płaski radius.
W międzyczasie posłuchaliście sobie już próbek brzmieniowych tego instrumentu. W tej konfiguracji przetworników, czyli S H cztery, S H dwa, moim zdaniem gitara raczej nadaje się do ciężkiego łojenia. Posłuchaliście sobie też porównania do V G S, a V G S ma Morning Star od Vermiliona. Ta gitara gra mocniej, mm, troszkę jaśniej, z takim większym harsznięciem, nie wiem jak to powiedzieć, więcej górki ma takiej uderzającej po uszach. No i tyle chciałem wam powiedzieć o brzmieniu, resztę sami sobie wywnioskujcie i wydedukujcie. Graliśmy na Peavey podpiętym do paczki Pawła i z dwoma mikrofonami Austrian Audio.
Ta gitara w porównaniu do L T D e, na pewno odzywa się troszeczkę bardziej agresywnie, ale no jednak mimo wszystko e, w tamtej gitarze mamy mini humbuckery, tutaj są pełne humbuckery i to moim zdaniem czuć, ale głównie w ilości outputu, w ilości sygnału. Ta gitara po prostu brzmi dobrze. Dla mnie brzmi dobrze. E, zarówno w, gdzieś tam w czystych fragmentach, czego mogliście posłuchać na przykład na samym początku tego filmu, e, jak i w przesterach cięższych, trochę lżejszych. E, po, po prostu brzmi dobrze, nie brzmi jak mahoń. Ja chyba nie umiem gadać do kamery po prostu. Tak mi się tylko wydawało, że umiem. Ale jak się gada bez Jacka do kamery, to jest tak... Tak średnio to jest. No.
Jeżeli lubicie tego typu instrumenty, to nie ma się co zastanawiać. Niestety nie kosztuje ona dwieście złotych jak Harley Benton, ale nie kosztuje też dwanaście tysięcy co Gibson, więc jeżeli chcielibyście sprawdzić i ograć tę gitarę, to zapraszam Was do Przemka i tam możecie sobie ją oblukać, obcykać. Z tego co wiem, Przemek daje możliwość wyboru tych przetworników, w sensie może Wam wymienić płytkę i może tu zapakować inne pick-upy, które ma gdzieś tam sobie pochowane, czy to single, czy to P dziewięćdziesiąt, nie pamiętam dokładnie co tam było, ale jest taka opcja.
Nie jestem jakoś specjalnie obiektywny chyba, tak mi się wydaje w tej mojej ocenie, bo jest tu kilka rzeczy, na które ja bym się nie zdecydował zamawiając czy kupując gitarę. Um, ale fakt, że jest to offset i wygląda tak i ma zebry, e, sprawia, że na niektóre rzeczy przymykam oko e, i nie obraziłbym się e, posiadając e, taką, czy mieć możliwość posiadania taką gitarę. Nie, Przemku, nie mam możliwości posiadania jej w tej chwili. Dla mnie gryf jest osobiście delikatnie za gruby i zbyt okrągły, wolałbym coś bardziej płaskiego. E, tak jak już wspominałem, radius jest ok, być może zdecydowałbym się na większe progi, ale to już jest chyba tylko kwestia przyzwyczajenia, bo nie wiem, jakoś tak nawet wizualnie grając na niej mam wrażenie, że, że te progi są za małe, ale to jest kwestia tylko wizualna, więc tak jak mówię, najprawdopodobniej jest to tylko i wyłącznie przyzwyczajenie.
No ale całość rekompensuje fakt, że jest to offset, a ja offsety po prostu uwielbiam, więc w mojej ocenie jest to definitywnie wiosło godne posiadania. Nawet jeżeli ktoś lubi cieńsze gryfy, ale jeżeli offset wam to rekompensuje, to, to bardzo fajnie. To będę zazdrościł osobie, która, która będzie tę gitarę mieć.
To tyle na dziś. Powiedzcie nam, czy też lubicie Paramore.
Zostawcie po sobie jakiegoś lajka,
Jeżeli wam się nie podobało, to oczywiście dwie w dół.
a jak macie ochotę, to możecie nas wesprzeć.
Serdecznie dziękujemy wspierającym za wsparcie. Jest to dla nas naprawdę, naprawdę miła sprawa.
I widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
C T G T V. Adios.
Adios!
Co może być problemem dla użytkownika tej gitary? Mianowicie regulacja gryfu jest pod płytką, bo tu jak widzicie nic nie ma. No i jeżeli zmienialibyście drastycznie rozmiar strun i chcielibyście regulować gryf, no to niestety czeka Was odkręcanie płytki i nie wiem, czy tutaj byśmy się dostali do gryfu i ewe-, ewentualnie odkręcanie jeszcze gryfu z tyłu, żeby się dostać do regulacji pręta. Jest to pewna skomplikowana czynność, która niektórym może sprawić problemy.